O kurcze! Cześć moi drodzy, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Zapraszam was na kolejny odcinek fanmaila. Jeżeli się zastanawiacie, kto to jest i kto tu siedzi obok mnie, to w końcu macie okazję poznać moją najlepszą przyjaciółkę Martę.
Hej!
Fanfary, przywitajcie Martę. Okej, więc od razu na wstępie chciałabym wam powiedzieć i przypomnieć, że skrytkę pocztową już zamknęłam i to, co otwieram teraz, to to jest to, co się zebrało przez ostatnie, ostatni miesiąc. Oczywiście jak ją będę otwierać jeszcze raz, to na pewno dam wam znać, więc nie musicie się przejmować. Yy, I co? I chyba zaczynamy. Ja wezmę zebrę. Marta stwierdziła, że jako pierwszą weźmie księżniczkę.
Tak.
Więc otwieramy.
Szkoda mi tego papieru, bo jest piękny.
Z księżniczką Disneya.
Jest różowy.
I tu są jeszcze w środku inne kartony. Marta jeszcze się trudzi z e, otwieraniem e, księżniczki.
Bo szkoda mi jest tego pięknego papieru.
Uuu la la, i w środku też jest różowo. Pokaż, co tam masz. O nie, to jest brokat! O, o nie, Marta, nie, <laughs> nie rozprzestrzeniaj tego!
I jest z brokatem.
Jest na pewno papier toaletowy do wypełnienia, jak zwykle, i jest, to jest bardzo przerażające. Powiem ci, że ta zabawka jest przerażająca <laughs> trochę. Nie, nie, nie przeraża cię to?
Nie.
Nie no, co ty?
Znaczy jest dziwna, ale...
No ona jest creepy! Ale tu są, nie, jest papier z brokatem i to jest pierwsza paczka. Świetnie zaczęłyśmy, już jesteśmy całe w brokacie. O! Czy to są... To są chyba trzy ciastka.
E, to jest... E...
Marta, to, to jest jeszcze bardziej przerażające niż ten...
Ja się nie wiem, czy to, nie wiem, czy to nie jest robione e, tak ręcznie.
Co to jest? No dobra, ale w sensie z czego to jest? To jest, to jest mega dziwne, jakby to było podpalane, o losie.
Tak, żeby było kopytka.
Ale to jest... Ktoś to podpalał. I zamoczył w czymś.
Jest jeszcze piłeczka, e, kolejna bransoletka
Kurczę. Jest to przerażające jednak. Zobaczcie.
i chyba list.
Okej. Tak, rzeczywiście jest list. O! Jest tu kubek, i jest kot, i jest słońce, które jest czerwone.
Tak, bo jest gorące. Przesyłka marketingowa, nie otwieramy.
Serio? Przesyłka marketingowa? Ej. Ale dobra, to otwórz, zobacz, co tam jest.
No to otwieramy.
<gasps> A jednak! Ej, Marta, masz najlepszy! Już jeszcze nawet nie dostałam na pierwszej. O, to jest na pierwszy, na pierwszy okres.
Nie, to jest ten lady chyba taka na mm, trzymanie moczu, czy coś.
Co to? <laughs> O, to jeszcze wszystko przede mną. Dobrze pomyśleliście o mnie. Na starość, tak.
Przyda się, przyda się.
Albo jak się będę tak bardzo śmiała z tego, co tutaj czasami znajduję, to też może być niebezpiecznie. Zobaczcie, bo to jest drewienko. E, znaczy nie, to jest okleina.
Uuu.
Albo nie, to jest drewienko z czymś tam. Uwaga, co tu jest? <laughs> O!
O, to, to my.
<laughs> Oho. To... <laughs> O, to ja! Pudełko z lusterkiem i tu można przechowywać rzeczy. Więc dziękuję, bardzo przydatne na różne drobiazgi. A ty co masz?
Agnieszka, gruby hajs.
<laughs> Dostaliśmy dziesięć groszy do, po do podzielenia na pół, to wychodzi jakieś po pięć na głowę, ale i tak dobrze.
List i w liście też jest e, grosik.
Aha! To ten grosik jest akurat dla mnie. Od Martyny, dziewięć lat.
Ja pana zjadam.
Ja pana zjadam. Ja się spróbuję dostać... O, to ja! Marta, w ogóle ty jesteś mega szybka w tym wszystkim, a ja się nie mogę nawet dostać do tego. Okej. Mhm. Mhm. A ty tam weź sobie.
Ciekawa jestem.
Tak? A ja już nawet prawie wiem, co to jest. Day Illuminating Cream. Śmieszne, bo to musi być chyba jakoś z zagranicy, bo w ogóle tego nie widziałam i nie ma tu nic po polsku i jest dużo takich szleczków w sensie arabskich. Więc e, dziękuję, to jest całkiem ciekawa rzecz, jeszcze tego nie widziałam. Hmm. Ja jestem w trakcie pierwszej paczki, kiedy Marta jest w trakcie chyba trzeciej. To jest U V Fluid. Hmm. Okej, czyli to jest piętnastka filtr do twarzy. O, hiku! To jest takie mega urocze. Tu jest napisane, że zanim za-, zaraz, zanim zaczniesz wyciągać rzeczy, powiedz, jak bardzo nas kochasz. Urocze. Wiecie co, to jest mega trudne, bo jak ja mam to tak nazwać? To dziwne. Znaczy w sensie tak zawsze się mówi, że o, kocham cię tak bardzo, albo się komuś stawia lody. Jak miałabym wszystkim postawić lody, to bym zbankrutowała. Ale ogólnie bardzo was kocham, jesteście uroczy i najlepiej jest, jak mnie wspieracie i piszecie mi komentarze, że jej, że super, rób to dalej i tak dalej. To jest mega, mega fajne i po prostu wtedy od razu mi się chce żyć.
List obcałowany.
Tak? O jejku, rzeczywiście, są trzy buziaki na liście, plus jeszcze są naklejki z cukierkami. I to jest od Alicji. Ali. Od Ali. Co tu? O, listy do Agi, frytki japońskie, ty, ty, frytki japońskie, takie małe są. I ja pana zjadam.
Ja pana zjadam.
A to jest chyba, o tak, kolejna rzecz z olej. Jest krem na noc. To teraz ja wezmę drugą paczkę. Marta już otworzyła ze cztery albo z pięć, jest szybsza ode mnie. A ja za to wezmę taką dużą mega pakę, bo jeszcze tu mi jedna się taka ostała wielka. Taka, słuchajcie.
Ja otwieram paczkę od Wiktorii Łukasz.
A ja mam od y, Julii Wierzegły. Aha, uwaga. Wow, okej, to jest jakaś konstrukcja.
Myślałam, że to jest taboret.
Słuchajcie, to jest grubsza... Ej, to może być taboret, słuchajcie. Ej, to, <laughs> to naprawdę jest taboret, Marta. Ej! Jakby taki chyba...
Ale to...
Własnoręcznie zrobiony taboret jakby, chociaż... Nie.
Nie, to nie jest taboret.
Ale to czemu taki kształt?
Może to jest po prostu skrzynka po owocach, czy coś.
No ale zobacz. Dobra, dobiorę się do tego, bo tu coś jest. Ale wiecie, co jest trochę przerażające? Że tu... Nie hałasuj. Że tu są dziurki. I to jest trochę tak, jakby tu coś żyło i że miało czym oddychać. Ale po takim czasie, jak to tu leży, to już na pewno nie ma tu nic żywego.
Wow.
O, tak! Tak, tak, tak! Znam to, kojarzę to! To są sz- szko... <laughs> szkloki! Śląskie szkloki. Ja to pamiętam, że kiedyś widziałam właśnie, jak byłam w Katowicach u znajomych. E, I właśnie chyba jadłam jakieś śliwkowe albo coś takiego. To jest mega czad, Marta.
A to jest cukierek?
Tak, to są cukierki, tylko są dwa smaki. Kochamy śląskie jest ja, czyli tak, tak jak po niemiecku. I tu są landrynki rabarbarowe, a tu są winogronowe, tak! Marta, musimy tego spróbować, uwaga, testuję fanów. Będziesz chciała ze mną?
Eee.
<laughs> Zobaczymy. W każdym razie piszcie w komentarzu, jeżeli chcecie zobaczyć Martę. Jeżeli chcecie zobaczyć Martę w Aga Testuje Fanów, kiedy będziemy testować razem rzeczy z tego i poprzedniego odcinka, ale na pewno y, szkloki winogronowe muszę przetestować, bo chyba jadłam tylko śliwkowe, o ile takie były. Wiktoria napisała, że jeżeli to dotarło do ciebie całe pokruszone, to już nie wiem, co myśleć o Poczcie Polskiej. Nasz
Góralek truskawkowy też jest cały.
jest cały i góralka już jadłam truskawkowego. Na szczęście to jest całe w ogóle niepokruszone. A tu mamy, o Boże, fanarta cudownego, jest koza okejka! Jejku, Weronika, jesteś cudowna, dziękuję ci bardzo w ogóle za te rzeczy. Na pewno przetestuję i w ogóle za ten cudowny art. Tu jeszcze jest list z tyłu. Tu. Znam jedną osobę, która to pogryzła. Aha, czyli to jest takie trochę wyzwanie, że tego się nie da ugryźć. Podejrzewam, że Marta to pogryzie spokojnie. E, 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 a tu jeszcze coś musiało być. Patrz, tu jest napisane, że wiem, że kochasz miniaturki i dlatego do jednej butelki nasypałam ziel... Jest. Aha, i co? Jejku.
Otwórz mnie.
Tak, poczekaj, czyli do drugiej włożyłam liścik, więc mam nadzieję, że paczka ci się spodoba i życzę miłego dnia. Na maksa super, muszę to otworzyć. Marta, szukaj drugiej butelki.
Jest przy góralku.
Ale czad, ale czad. Dobra, uwaga, list, miniaturki. Tak, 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 uwielbiam. Uwaga, otwieram. Dyn, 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 dyn. <gasps> Koteł Mieciu pozdrawia. <laughs> Zobacz, to jest taki, jest taki kot. Oczywiście nie widzicie, bo jest taki malutki mega, ale ko koteł Mieciu pozdrawia.
Jest uroczy.
I co tu mamy dalej? Zieloną her- Ojejku, jakie piękne, to jest w ogóle, to można jako naszyjnik nosić. Ja to chyba sobie przyczepię jako naszyjnik, bo tu jest wow. Jest taka buteleczka y, y, żółta i w niej jest y, herbata zielona i jest napis tea. Więc ogólnie to jest super, w ogóle mega, mega fajna paczka. Ja oczywiście <laughs> siedzę z tym taboretem <laughs> na kolanach, bo Marta cały czas otwiera i cały czas ma takie fajne rzeczy.
Taboretem.
W ogóle dziękuję, że mi przysyłacie, naprawdę cudownie. Dobra, chowam w takim razie liścik. Marta, pomóż mi. Muszę go zwinąć, a muszę się wziąć za taboret. Trochę się boję, co tam jest.
I pytanie, czy tam w ogóle powinnam to otwierać, bo to jest tak w zasadzie zrobione rzeczywiście jakby taboret.
Serdeczne pozdrowienia z pięknego Chłapowa.
Chłapowa! Byłyśmy w Chłapowie chyba, nie? Nie.
Od Madzi i Nikoli proszę pokaż w filmiku. Proszę.
Ch- czekaj, bo się... O, Chłapowa. Ja coś kojarzę Chłapowo, tak jakbym tam była. A myślałam, że z tobą byłam. <gasps> O kurcze. <laughs> To jest taki trochę jesienny koszyk. Ojej. Znaczy jeszcze nigdy nie dostałam takiej.
Nie, koniecznie pokaż to.
Czekaj, muszę to otworzyć bardziej. O nie!
Właśnie to chciałam.
Ja tego nie widziałam! Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale tu, o tu jest tak mega spleśniałe coś. Co to jest?
Bo nie mam pojęcia, co to jest.
<laughs> To już nie żyje.
Mm-hmm.
<laughs> Ogólnie wszystko było dobrym zamiarem, tylko jak gdyby te paczki czasami leżą na przykład miesiąc bez otwierania. Tu jest jabłko, które o dziwo nawet jest w całkiem dobrym stanie, jest tylko trochę poobijane. Dalej jest papryka, <laughs> która też jest... No może nie, <laughs> nie jest w dobrym stanie, ale nie jest w takim strasznym stanie.
Ona jest w agonii.
Ona jest tak, no, ale nie, jeszcze nie pleśnieje. I jest druga papryka, która... która już spleśniała, ale na razie tylko trochę. I słuchajcie, jest dużo takich liści, jakby właśnie tak mi się wydaje, że taka jesienna paczka, ale najgorsze jest to, że tu jest jeszcze coś, czego ja nawet nie dotknę. Bo to chyba był... O, poczekaj, bo to jest jakiś ogonek, to chyba była gruszka.
Tak. <laughs> To była gruszka. Od Julii Przybylskiej.
A tam jest Dorka z tyłu, za Martą. Okej. Więc e, są mentosy, które to się nazywa Schutz. I to są takie małe mentosy, które nie wiem czym są, ale wypróbuję, waga testuję. O, brokat znowu, jej! Przerażające.
Bransoletka własnej roboty.
Ta gruszka jest przerażająca i ona już tak tu się trochę tak rozklapciała.
<gasps> Wow, to jest fajna bransoletka.
A co tu jest napisane? Aga z serduszkiem. Mm. O, zobacz na to, ta gruszka tu jest. Ona się nie chce odczepić, Marta. O nie. Mm. Ona tu już jest na stałe!
Bransoletka jest naprawdę super, mi się podoba bardzo. Jest z napisem Aga.
Jest Aga, założysz mi?
Tak.
A ja będę czytała. A teraz co jest tutaj? Tu jest chyba jakiś fanart.
Bo tam nie było za dużo informacji. Myślałam, że tam będzie napisane, czemu w ogóle takie owoce i warzywa dostałam. Uwaga. O, jest! Aga. Dla Agi Grzelak od Julii. List, znaczy w zasadzie pacz, paczkolist od... Uuu, ale czad! Tutaj nie wiem, czy widzicie. Yy, nie widzicie pewnie, ale to jest takie sushi. W ogóle... O, to ja i mam... To jest bluzka z sushi! Poduszka własnej roboty dla kota. Dziękuję bardzo. Aha! I tu jest ta sól. Wow, tylko to się otworzyło. A ja znowu nie mogę tego wykorzystać, bo nie mam wanny. Właśnie, to jest ta Marta, która dostaje <laughs> wszystkie rzeczy, które są do kąpieli. Więc Marta, bardzo serdecznie wam dziękuję za wszystkie rzeczy.
Także fundujecie mi kąpiel, bardzo dziękuję.
Tak. O, kwiatek! I to może być kwiatek do włosów. Albo do ubrania, albo do czegoś.
Jest napisane, że tu nie ma grosika. Może są grube.
<laughs> Pewnie są dolary.
Tu jest pięć grosików.
<laughs> Czyli jednak. A, rozumiem, że pojedynczo są... Aha, tak, jest pięć razy jeden grosz. I przesypię do tego już hajs, który zebrałam dzisiaj.
Agnieszko, dostałaś trylion ołówków.
Idealnie, tu jest napisane, że aby już...
Aby ci już nigdy nie zabrakło.
O, oczywiście, że tak, jest tu ich, zaraz policzmy, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, pewnie jest dwadzieścia sztuk ołówków. Rzeczywiście nigdy mi ich nie zabraknie.
List?
Wow! Rozbudowany na stronę A cztery. Od Ani, trzynaście lat, z Pomorza.
Dostałaś...
Wow! To jest chyba z masy solnej, ręcznie robione, ale czad. I urwał mu się ogon niestety, ale to jest lew. To jest chyba lew z masy solnej. Mega, mega czad. Dziękuję.
Tak, zrobione z masy solnej. Yeah.
Aha, wiedziałam. Okej, tu mam taką śmieszną, malutką paczuszkę. Jest mega fajna, bo taka maleńka i kwadratowa. I ją otworzę. Hmm. Marta już się czaiła na tą paczkę, ja powiedziałam nie, <laughs> ta jest moja. To jest bardzo ciekawe.
Wydaje mi się, że to jest ciekawsze.
Czy to jest podkładka z rybą? Z flądrą! To jest flądra? Nie, to jest skarb.
Skarb.
Skarb. To jest jakby flądra, tylko bałtycka.
Albo tur... Turbot? Mają dziwne oczy, w sensie coś z nim jest nie tak.
No bo to są takie właśnie, że one mają po jednej stronie tylko oczy, a tutaj już jest twarz, znaczy w sensie japa. No, to jest creepy, wiecie o tym, że one jak gdyby mają oczy po jednej stronie, tak na górze i one tak pływają po piasku, tak, na płasko.
A,
I to jest <laughs> przerażające, ale ogólnie mega czas. Woohoo! Flying in the Sky Original Ceramic. I zastanawiam się, czy tam... O, nie ma oryginalnej ceramiki, są słodycze. Wow, to jest mnóstwo takich mega...
To są znaczki z krainy lodu.
<gasps>
Czad. E, nie będzie widać.
O, na wypasie. Widzicie? Mega. Są z Aną i z tym, i z Elsą. I z, tam jest kto? Jak on się nazywał? O, jak on się nazywał? Ten bałwan. Ugh.
Nawet nie wiem, która to Elza, ale okej, są piękne.
Jak to? Ja robiłam Elsę. Byłam Elsą!
A, no tak, oglądałam.
No, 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 przyjaciółka oglądała. <laughs> Kurczę, nie pamiętam, jak się nazywał. Wiem, że wy wiecie. Napiszcie w komentarzu. Wypadł mi z głowy, przepraszam, ale go ogólnie go uwielbiam, on jest niesamowity. Proszę, możesz otwierać.
Próba testu. Agnieszka, dostałaś list, który jest napisany na...
Ło! Jejku, Adam!
Wow.
Adam, tak, to jest od Adama, ja kojarzę Adama, tak, o, jesteś mega uroczy. Jejku, pamiętam go, bo my się spotkaliśmy na tym, na meetingu, chyba w Warszawie. Boże, jak to jest urocze i ma małą koszulkę z saszetkami. Jejku, Adam, jesteś taki mega słodki.
Całe mnóstwo batonów.
Pokazuj, pokazuj, pokazuj. I gruby hajs. Nie podzielę się z tobą. Hmm.
Jest ta folia z bąbelkami, jest napisane, że do pstrykania.
Tak! Jest jeszcze druga.
Są cukierki,
Uuu, ale to są chyba niemieckie, czy nie? Pastylki odświeżające o smaku mango limonka. Mm, mm.
aby świat był coraz bardziej kolorowy. I kolorowe karteczki.
Tak, karteczki są przylepne, no. I jest serduszko, jest domek i chyba kwiatek. Dziękuję bardzo.
Jest jeszcze guma do żucia o smaku melona.
Mhm. Jeszcze nie widziałam takiej orbit melonowej, ale może tego, że się jakoś super nie rozglądałam, natomiast dziękuję ci bardzo. Ty dokładnie wiesz, jakie smaki lubię. Spryciarzu.
Tutaj podróżuje ktoś wyjątkowy.
<gasps> Tak, Marta, otwórz to, ja będę pstrykać. W ogóle tu ma dół, tak, o, tu.
Yy, z gumek.
No, jest puste w środku, nie? Ta, o. <gasps> Ale to jest dziwne.
Czad! Jej!
Taki mega odstresowywacz.
Super!
Hiha! A ja mam bąbelki. Ale czad w ogóle. Dziękuję ci bardzo, Adam, za paczkę. Jesteś mega kochany.
Paczka jest super.
Super. Okej, moi drodzy, to koniec części pierwszej. Okazuje się, że tych paczek jest tak dużo, że będę musiała podzielić ten film na dwie części, więc w przyszłym tygodniu czekajcie na część drugą. Jeżeli zostajecie do końca tego filmu, to czekają na was wpadki i dodatkowe momenty z tego odcinka, więc mam nadzieję, że się będziecie dobrze bawić. Mam nadzieję też, że polubiliście Martę, bo mi się świetnie z nią otwierało paczki. I oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc trzymajcie się ciepło, pa pa! Marta, ta gruszka umarła.
<laughs> Ona nie tyle, że umarła, ona zdążyła już się rozłożyć.
<laughs> To ty masz swoją...
Uhu.
<laughs> Co to za słowo?
Fararol?
Parart. Żart.
Fanard.
<laughs> Co? <laughs>
Fanard.
Ale to jest R.
Chcę.
A, okej.